Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przenosimy się w czasy PRL-owskie. Będziemy robili dwie potrawy z mortadelli. Zobaczcie, mam tutaj piękny baton takiej mortadelli. Nie ma żadnych przypraw, nie ma żadnych dodatków. Właśnie takiej szukałem, żeby jak najbardziej odzwierciedlić tamtą kiełbasę, którą znam, jak byłem takim małym gówniakiem. Bardzo często miałem na obiad właśnie smażoną mortadellę, panierowaną jako kotlet schabowy do ziemniaków. No i sałatka. Sałatka, która była serwowana na każdej imprezie, przy każdej okazji, a była to sałatka szwabska, która składała się z sera, z mortadelli, trochę majonezu, trochę cebuli i ogórek kiszony. Oczywiście domowy ogórek kiszony, bo kupne są do dupy. Dobra, zaczynamy nasze PRL-owskie dzieło. Zrobię najpierw szwabską sałatkę. Chociaż wiem, że wiele osób do dziś ją serwuje, do dziś ją robi, bo ona jest naprawdę smaczna. Tak samo jak smażona mortadella panierowana. Ona też jest naprawdę pyszna. Tu nie ma z czego się śmiać. A więc zaczynamy. Zaczniemy od mortadelli. Ukroję, nie wiem, jakieś powiedzmy 150 gramów. Tyle, tyle. I pokroję w cienkie słupki. Każdy kęs przypomina mi naprawdę dzieciństwo. Teraz pokroję goudę. Bardzo popularna w tamtych czasach gouda. No chyba innych serów takich lepszych nie było. Również kroimy w słupki. Pokolenie w podeszłym wieku, takim jak ja, to wiedzą, o co chodzi. A młodszym proponuję spróbować, bo to naprawdę smakuje wyśmienicie. Teraz ogórki kiszone. Myślę, że trzy takie wystarczą do tej ilości sałatki, którą ja robię. I również kroimy w słupki. Jeżeli mamy bardzo mocną cebulę, to możemy ją po prostu lekko sparzyć gorącą wodą, żeby ona po prostu zmiękła i straciła tą swoją moc. Ja mam takiej średniej mocy cebulę, ale moczył ja jej nie będę. I kroję w piórka.
Teraz wrzucamy 6 łyżek majonezu. Majonez domowej roboty. Wstawiam link, jak zrobić taki majonez pod spodem w opisie filmu. 2 łyżki ostrej musztardy. To jest sarepska. Oczywiście sól, pieprz musi być dobrze doprawiona. I 2 łyżki kwaśnej wody z ogórków. I dokładnie wszystko mieszamy. To jest taka podstawowa wersja, ale teraz ją wzbogacę o natkę pietruszki. Posiekam i dorzucę. To już jest moje udziwnienie. Na górę jeszcze położę gałązkę natki pietruszki. Spróbujmy. Sałatka. Jak sałatka szwabska. Teraz bierzemy się za drugą wspaniałą potrawę tamtych czasów. A będzie to mortadella a la schabowy. Dobra. Mortadellę kroimy w plastry. Wbijemy jajka. Udało mi się zdobyć cudem. Zobaczcie, swojskie, wielkie jajka. Wbijam 2. Teraz dorzucam pieprz i dokładnie rozkłócam. Na patelnię wlewam trochę oleju i panierujemy kotlety z mortadelli w mące, w jajku i w bułce tartej.
Możemy to zrobić podwójnie. Wtedy kotlety będą wypasione. Zmniejszam płomień i pomalutku smażę. Teraz odwracamy na drugą stronę. Zobaczcie, jaki wypasiony schabowy. Tak, tak, młodzi niech się uczą. Jak starzy kiedyś zajadali się takimi rarytasami. Tu nie ma śmiechu. No i moje schabowe z mortadelli są już zrobione, więc nakładamy i próbujemy. A jak one pięknie wyglądają. To jest po prostu rarytas moich czasów. I jeszcze jeden. Zobaczcie, jaka wyżerka. Wane były takie kotlety z ziemniakami. Do tego mizeria. Naprawdę, niedzielny obiadek był naprawdę wspaniały. Dobra, próbujemy. Po prostu mistrzostwo świata. Czasami warto sobie powspominać tamte wspaniałe czasy. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Zróbcie sobie czasami taki rarytas, takie wspomnienia smakowe z tamtych wspaniałych lat.